Ciekawostki o świnkach morskich, o których mogliście nie wiedzieć, a jeśli wiedzieliście, dajcie znać w komentarzu. Pierwsza świnka została udomowiona już 500 lat przed naszą erą. Średnia długość życia to 5 do 8 lat. Nawiązują silną więź z właścicielem. Potrzebują suplementów witaminowych, dlatego że same nie są w stanie produkować witaminy C. Ciąża u kawi trwa 70 dni. Najdłużej żyjąca świnka miała na imię Snowball, żyła w Anglii, miała 14 lat i 10 miesięcy. Żołądek świnek pomieści od 20 do 25 ml karmy. Świnki mogą spać z otwartymi oczami. Świnki są roślinożerne, rozróżniają kolory takie jak niebieski, zielony, żółty i brązowy. Świnki mają po 20 zębów. Uwielbiają być głaskane po grzbiecie, po głowie, za uszami i po brzuszku. I uwielbiają mięciutkie kocyki. To zwierzęta stadne, powinno się mieć przynajmniej dwie tego samego gatunku. Nie trzymamy świnki z innymi gryzoniami, takimi jak chomik czy królik. Są to zwierzęta, które śpią przez krótki czas. Nie śpią nawet przez 20 godzin dziennie, dlatego tak ważne jest zapewnienie im rozrywki. Świnki dosyć szybko się uczą, rodzą się już z futerkiem, potrafią biegać mając zaledwie kilka godzin. Ostatnio wchodzę na OLX-a i coraz więcej ludzi oddaje zwierzątka. Zobaczcie sobie to ogłoszenie. I powód jest taki, że świnka ma pół roku i z powodu przeprowadzki jesteśmy zmuszeni ją oddać. Czy to jest taki problem? Widocznie tak. Ostatnio też weszłam na OLX-a i było podane. Oddaję 3-letnią świnkę, była u nas 3 lata, ale mamy alergię. No to jak? Była u Was 3 lata i dopiero dowiedzieliście się, że macie alergię na świnkę i ona się dopiero po 3 latach objawiła? No to jest właśnie nieprzemyślany zakup. Dlatego tak ważne jest nie kupowania zwierząt dzieciom, które po prostu, a chcę mieć zwierzę, pocieszy się 2 dni i zwierzątko tak sobie leży, leży, a później musicie pisać ogłoszenia, oddam za darmo świnkę. Nawet nie wiecie, na jakich ludzi mogą trafić. Nawet nie wiecie, jak świnka będzie za wami tęsknić, a co za tym idzie, nawet z tęsknoty może umrzeć, co jest bardzo przykre. Jako my, właściciele, którzy mamy świnki, ja nawet sobie nie wyobrażam, żeby je oddać. Człowiek się już przyzwyczaił, a co dopiero takie małe zwierzątko. Teraz trochę miłych informacji. Jak zakładaliśmy kanał, nie spodziewaliśmy się, że Szyszka i Pyśka w tak ciepły sposób zostaną przyjęte. Mamy już ponad 1500 subskrypcji, co świadczy o tym, że nasza praca jest dla Was cenna. Chcemy, żeby ten kanał był dla Was. Ten, jaki kanał Lukemeister. Chciałabym, abyście troszeczkę więcej subskrypcji wbili na kanale Lukemeister, ponieważ tam jest też ciężka praca, też bardzo dużo godzin poświęconych na nagrywanie dla Was.
I tak, na 2000 subskrypcji u nas konkurs i na 500 subskrypcji na kanale Lukemeister konkurs. Poprzedni konkurs, jaki zrobiliśmy na 1000 subskrypcji, był do wygrania kubek, wygrała użytkowniczka Hodowla Mai, teraz jest Świat Zwierząt, także zachęcamy do brania udziału w tych konkursach. A teraz też na obu kanałach przygotowaliśmy dla Was miłą niespodziankę, miłą nagrodę, także zachęcam do subskrypcji obu kanałów i dziękujemy za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzu pod tym filmem. My chętnie odpowiemy na każde pytanie. Ci, co już z nami są od początku, wiedzą, że nie zostawiamy pytań bez odpowiedzi i chcemy, żeby ten kanał był troszeczkę inny i był dla Was, żebyście mogli porozmawiać z nami jak z najlepszymi przyjaciółmi i zapytać coś w kwestii zwierząt. My chętnie na nie odpowiemy. Jeszcze raz Wam dziękujemy i pomóżcie nam spełnić marzenia i dobić 1000 subskrypcji na kanale Lukemeister. U nas próg na razie 2000 subskrypcji. Dziękujemy, kochani. Jutro mam urodziny, dlatego dzisiaj wpada dla Was taki film. Jutro powrót po urlopie do pracy, dlatego jeden dzień będzie przerwy i ruszamy z powrotem w piątek z jakimś shortsem, który zrobimy dla Was.